Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Kto jest za? 12. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 3 osoby. Dziękuję bardzo.
Budżet Kuźni Raciborskiej na 2017 rok przyjęty, 12 głosów za, 3 wstrzymujące się. To dobrze czy źle?
No budżet został przyjęty, więc chyba dobrze. Natomiast trzy głosy wstrzymujące się to może rzeczywiście nie nabrali do nas takiego zaufania ci radni, chociaż szczerze mówiąc już bardzo delikatnie w tym budżecie żeśmy zaznaczyli pewne dodatkowe rzeczy, które miały być zrobione, dlatego że troszeczkę się obawiamy, tak? Przy budowie boiska to jest inwestycja bardzo duża i mogą wyniknąć roboty dodatkowe, które nas będą dodatkowo kosztowały. Poza tym z protokołu B17, który przeczytał burmistrz, tam są też pewne kwestie, które mogą nas kosztować, choćby na przykład przejęcie terenu boiska może nas kosztować wylesienie tego, tak? Więc trzeba naprawdę ostrożnie podejść do tego, bo bardzo łatwo się coś zapisuje, a potem z realizacją bywa różnie. Myśmy w zeszłym roku zrealizowali praktycznie wszystko, co można było zrealizować i co było założone do realizacji. Układ był taki, że na jednej z dróg jeden z mieszkańców tam nie pozwolił gresu wysypać, powiedział, że będzie czekał na asfalt, co było zapisane w protokole i chcieliśmy to wykonać. Natomiast tu z tymi schodami sytuacja była taka, że wymieniliśmy te schody w protokole B17, więc myślę, że nic takiego się nie stało. Poza tym w międzyczasie padł wniosek o remont całego LKS-u, więc to jest kwestia, co rzeczywiście jest bardziej potrzebne. Natomiast my sobie zdajemy sprawę z jednej rzeczy, że przy budowie kanalizacji, gdzie robiliśmy to na ulicy Parkowej w Rudach i Krótkiej, wynikają dodatkowe prace, których się człowiek nigdy nie spodziewa, bo to jest jednak kopanie w ziemi. I sytuacja, w której te pieniądze są potrzebne, no to trzeba przyjąć tą nadwyżkę 30%. To są trudne rzeczy, więc, że tak powiem, wydrenować ten budżet do zera tylko po to, żeby wszystkich uszczęśliwić, jest trudne. Trudne ze względu na to, że my jesteśmy realistami. My jesteśmy realistami, to co się da zrobić, to mówimy, że to się da zrobić. Jeżeli, tak jak pan burmistrz mówił, przetarg pójdzie dość gładko na budowę kanalizacji w Kuźni, to będzie można nowe zadania tam zawrzeć i to jest kwestia tylko rozmowy, tak? I wydaje mi się, że tutaj albo nie było tego zaufania, tak? Wydaje mi się, że pan burmistrz czy my na tyle długo funkcjonujemy, że można było nabrać zaufania. Co do tego, że jeżeli coś obiecamy, że jest wykonane, to to jest wykonane.
Natomiast cieszę się, że reszta rady rozsądnie do tego podeszła i mamy ten spokój, że ten budżet 2017, że będziemy mogli wszystko wykonać, co chcemy wykonać i tą nadwyżkę posiadamy.
Rok 2017 to będzie też rok dużych inwestycji. Czy to najważniejsze można wymienić?
Tak, no to oczywiście jest kanalizacja, która będzie bardzo kosztowna, chociaż wykonuje to w imieniu gminy przedsiębiorstwo, ale my aportujemy środki do niego. Natomiast jeszcze jest boisko w Rudach i parking w Turzu. Ta zachodnia część gminy, powiedzmy, długo leżała. I tamte inwestycje, które były wykonywane, powiedzmy, to były drobne. Teraz chcemy się za to zabrać kompleksowo, tak? Więc przy sytuacji tego parkingu, burmistrz jest w porozumieniu ze starostą, tam kawałek skrzyżowania będzie remontowany plus chodnik, więc też nie wiemy do końca, ile się tam trzeba będzie dołożyć. Myśmy to już złożyli pewne deklaracje w stosunku do starosty, że my się dołożymy do pewnych rzeczy, więc to jeszcze w budżet nie jest wpisane, a te środki będziemy musieli sobie zabezpieczyć, więc czekamy tylko na kosztorysy ze strony starosty i będziemy musieli negocjować, tak. Więc to są te rzeczy, gdzie no musimy być bardzo ostrożni, tak. I jeżeli chodzi o tę zachodnią część naszej gminy, mam nadzieję, że to tam nam zacznie pięknieć i że oni też poczują, że są częścią naszej gminy. Jeżeli chodzi o Kuźnię, mamy sprawę załatwioną na osiedlu, tak? Czyli mamy, droga Świerczyńskiego się skończyła, uporządkowany ten amfiteatr, więc myślę, że tam, jeżeli chodzi o parkingi, myślę, że tam to, co na już musiało zostać zrobione, zostało zrobione. Jeżeli chodzi o starą Kuźnię, tak nazwaną, to będziemy powoli tam powoli inwestować, tak. Jesteśmy w porozumieniu z sołtysem, więc myślę, że powoli z sołtysem dojdziemy do sytuacji, gdzie, ja już tam rozmawiałem z nim, gdzie pewne rzeczy trzeba będzie przyspieszyć. Ja myślę, że tutaj też strasznie jesteśmy ostrożni, jeżeli chodzi o tą kanalizację, tak. No tak jak burmistrz również wspominał, tu trzeba będzie chodnik, tu trzeba będzie krawężnik poprawić, bo różne rzeczy się mogą zdarzyć. Ja pamiętam, jak budowaliśmy na Topolowej kanalizację, nikt nie przewidział tego, że nie ma podbudowy pod drogami, tak. To trzeba było uzupełniać, myśmy tam dokładali, więc przy okazji tak dużej inwestycji no, nierozsądnym by było, żeby tego nie przewidzieć, tak. Nie jesteśmy w stanie robić nawiertów wszędzie i sprawdzać, czy tam jest wszędzie podbudowa, tak. Więc tu musimy być bardzo ostrożni. Jeżeli chodzi o starą Kuźnię, tam mam jeszcze jedną ważną rzecz, o której nie wspomniałem. Wydaje mi się, jest bardzo ważna dla całej gminy, zarówno dla zachodniej, wschodniej części, czy dla centrum, strefa gospodarcza, tak? Staramy się z burmistrzem o pozyskanie inwestorów. Mam nadzieję, że nam się to uda. My teraz staramy się szybko zdążyć z Z wymianą jednej działki, z wykupieniem drugiej. Więc jeżeli by nam się to udało, no to mamy tam bardzo ładną strefę zrobioną. I przede wszystkim jesteśmy jako gmina właścicielem całego pasa ziemi. Jesteśmy w ten sposób bardzo fleksyjni, bo możemy inwestora zaspokoić czy hektarem, czy półtorej, w zależności od tego, co potrzebuje. W tamtej części też kanalizacja będzie nowa, więc od razu te tereny będą skanalizowane. Tak? Pan burmistrz po rozmowach z odpowiednimi firmami uzyskał wpis, że do 2020 ta gazyfikacja się rozpocznie. To właśnie się rozpocznie od tamtego terenu. Więc myślę, że te tereny przemysłowe staną się bardzo atrakcyjne. Tak? Pan burmistrz się również zastanawia, co zrobić z pieniędzmi z ewentualnej sprzedaży. Mam nadzieję, że to zainwestujemy w kolejne tereny. My nie mamy zbyt dużo terenów inwestycyjnych, więc żeby pozyskać kolejnych inwestorów, inwestor bardzo chętnie ma za partnera gminę, bo gmina bardzo wspiera inwestorów, więc będziemy się starali pozyskiwać nowe tereny, żeby móc zaoferować je inwestorom. Wracając jeszcze do tej inwestycji kanalizacyjnej, która pobiegnie w Starej Kuźni, tam będą dodatkowe roboty, na przykład te ulice, które będą rozkopane, będzie położony nowy asfalt, tam gdzie to pójdzie w chodniku, ten chodnik będzie musiał zostać odnowiony. Także te lata oczekiwania Starej Kuźni, powiedzmy, myślę, że się opłacą, bo te inwestycje, które zrobimy, no, spowodują szereg innych prac dodatkowych, czyli łącznie z tym chodnikiem, z tą ulicą. Więc myślę, że tutaj nawet jeżeli te oczekiwania są duże, to myślę, że my je spełnimy. Tak? Musimy to robić, tak jak mówię, w rozsądny sposób. Natomiast jeszcze wracając do spraw finansowych, no my nie zaciągnęliśmy żadnych kredytów. Tak? Na razie sumiennie wszystkie spłacamy. Mieścimy się we wszystkich rygorach budżetowych, więc myślę, że tu jest sytuacja bardzo dobra. Tak? My mamy nadzieję, że jeszcze ten rok, który jest taki bezkredytowy i przyszły, pozwoli nam na jedną rzecz. Ponieważ my będziemy teraz bardzo mocno inwestować, pewne wskaźniki nam wzrosną i my już mamy zdolność kredytową, ale będziemy mieli ją jeszcze większą. Więc myślę, że to odsapnięcie troszeczkę pozwoli nam na to, żeby w kolejnych latach robić naprawdę potężne jeszcze inwestycje.